Dzień dobry, witamy na kanale sklepu internetowego w w w kropka sklep techniczny kropka p l. Po chwilowej przerwie wracamy do Państwa z produktem niezastąpionym podczas czyszczenia samochodów – pistoletem do prania. Prezentowany pistolet jest świetnym, uniwersalnym narzędziem do czyszczenia wszelkiego rodzaju tapicerek, dywaników, obić czy nawet plastików i nawiewów w samochodzie. Dzięki akcesoriom zawartym w zestawie może współpracować z odkurzaczami, które mają możliwość zasysania płynów. Działa wtedy jak znacznie droższe odkurzacze piorące. Występuje w dwóch wersjach: niebieskiej L T P jeden oraz srebrnej T C G zero dwa. Różnią się one od siebie wyposażeniem. Wersja srebrna posiada w zestawie ssawkę do współpracy z odkurzaczem, dyszę z włosiem, trzy adaptery do odkurzacza oraz wąż do odkurzacza. Wersja niebieska dodatkowo posiada prostą dyszę bez włosia. Oba wymienione modele mają trwałą budowę umożliwiającą bezpieczną i długą pracę. Nowatorska konstrukcja dyszy, wężyk w plastikowej prowadnicy znacznie zwiększa żywotność i efektywność. W porównaniu do zwykłych elastycznych wężyków jest dużo bardziej wytrzymała, porównywalnie do dysz metalowych. Zbiornik o pojemności jednego litra mieści ilość płynu pozwalającą na bardzo długą pracę. Pistolet nawilża czyszczoną powierzchnię tylko w niewielkim stopniu. Przepływ chemii można zmienić zaworem regulującym. W przypadku, kiedy zbiornik chemii przeszkadza w pracy, na przykład podczas prac długotrwałych lub odbywających się w ciasnych przestrzeniach, ale nie chcą Państwo pracować na sucho, na ratunek przychodzi model T C G zero jeden. Wyposażony w długi wąż zasysający chemię oraz wąż do odkurzacza, oba około trzymetrowe. Pozwala na pracę trzymając w rękach tylko pistolet, bez obciążania się chemią. Wężyk chemii wystarczy włożyć do zbiornika z płynem czyszczącym, a wąż podpiąć do odkurzacza. Każdy z prezentowanych modeli posiada standardowe szybkozłącze do kompresora. Do skutecznej pracy potrzebują zaledwie około dwieście siedemdziesiąt litrów na minutę przepływu powietrza i sześciu bar ciśnienia. Wszystkie modele prezentowane w filmie są dostępne w sklepie internetowym w w w kropka sklep techniczny kropka p l oraz bezpośrednio pod linkami w opisie filmu. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, gdzie na bieżąco będziemy publikować filmy na temat naszych najciekawszych produktów.